Przez panek, panią Klarę Kostrzewę-Artymowicz, a należący do Sali Paris. Mateusz Tyszko z Tuszyńskiego Klubu Jeździeckiego Garbówek będzie prezentował tego holenderskiego ogiera. To syn mistrza olimpijskiego y, holenderskiego ogiera Big Star. Koń ten pracuje, pracował na rzecz jeździectwa brytyjskiego. W Rio de Janeiro wygrał na nim Nick Skelton. Big Star, syn innego wybitnego skoczka ogiera Quick Star, z matki Bonnie Merdor, dalej Ramiro. Koń o typie i urodzie bardzo charakterystycznym dla swojego rodowodu. Rosły, masywny koń o wielkiej sile skoku i wielkiej waleczności. Natomiast matka O'Rockstara to y, bardzo y, subtelnej urody, wielkiej szlachetności klacz Rockella S, y, która pod swoją hodowczynią, y, pod hodowczynią O'Rockstara startowała do poziomu konkursu sto pięćdziesiąt centymetrów. Poprzez ogiera Little Rock jest ona reprezentantką rodu ogiera Lady Killer. Urodę i szlachetność do tego rodowodu wprowadza także następna matka, córka holsztyńskiego Karolusa, który co jest synem Kapitola, a więc z rodu Cottage Sun, ale jest siedmiokrotnie inbredowany na polskiego Angloaraba Ramzes. Czysty przejazd w normie czasu. Mamy więc w sumie siedem, siedem czy osiem koni w rozgrywce. Osiem.
Idealnie osiem koni w rozgrywce. Mamy osiem głównych nagród w tym konkursie w finale w sportowym czempionacie Polski Młodych Koni w kategorii pięciolatków. Rozgrywkę rozpoczniemy za dziesięć minut o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt, a początek sześciolatków o godzinie jedenastej czterdzieści pięć.